Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, chcę przedstawić pokrótce, jakby z mojego punktu widzenia, czyli człowieka, który rozpoczął już w późnym wieku integrację katolicką, rozpoznawanie Kościoła katolickiego, wiary katolickiej w duchu tradycji, świętej tradycji. Chcę przedstawić nurty katolickiej tradycji w Polsce, tak jak ja je postrzegam, czyli z punktu widzenia takiego bardzo ogólnego. Nie chcę się wdawać w szczegóły, zresztą nawet nie jestem do tego uprawniony. Myślę, że coraz więcej osób w dzisiejszych czasach za pontyfikatu Franciszka zaczyna odkrywać katolicką tradycję, zwłaszcza ten taki ruch do tradycji, do powrotu do myślenia katolickiego został bardzo wzbudzony w czasie pandemii covidowej. I w związku z tym, że się wypowiadam publicznie na różne tematy, to szereg osób też zadaje pytania na temat katolickiej tradycji albo wypowiada swoje opinie, swoje oceny. I tak, ten nurt takiej tradycji, takiej oficjalny w Kościele katolickim został zainicjowany przez dokument Benedykta XVI, tak zwane motu proprio, które dopuszcza na zasadzie indultu, czyli takiej właśnie zgody, dopuszcza duszpasterstwo tradycji wokół mszy wszechczasów, mszy nazywanej trydencką. Oficjalnie w tym kościele takim w episkopacie to nosi nazwę nadzwyczajny ryt, nadzwyczajna forma mszy świętej w rycie rzymskim. I na bazie tegoż dokumentu Benedykta XVI, czyli to już kilkanaście lat, powstają różne środowiska tradycji, duszpasterstwa tradycji, zwykle przy parafiach, przy czym indult oznacza, że biskup miejsca, biskup danej diecezji wydaje takie pozwolenie kapłanowi, na mocy którego to pozwolenia ten ksiądz ma prawo odprawiać tą mszę po łacinie, tak to nazwijmy.
I zwykle takich miejsc w takich diecezjach jest kilkanaście. Na przykład w diecezji łódzkiej jest to 12 księży, którzy mogą odprawiać takie msze, mają zgodę. I tu jest już pierwszy punkt takiej, no, polegający na tym, że kiedy papież święty Pius V ustanawiał mszę w tymże rycie, mszą wszechczasów, czyli aż po kres istnienia naszej cywilizacji tu na ziemi, to w zasadzie każdy ksiądz katolicki ma nie tylko prawo, ale wręcz jest zobowiązany do odprawiania takiej mszy bez zmian, ponieważ wtedy Kościół Święty, święty papież, Sobór Trydencki rozeznał, że jest to najdoskonalsza forma i już tu niczego nie trzeba poprawiać w tej formie. I to nie chodzi tylko o formę liturgiczną, ale też o całą strukturę teologiczną, duchową tej mszy wszechczasów, gdzie kapłan jest takim alter Christus, jest ofiarnikiem i dokonuje się przede wszystkim ofiara bezkrwawa. Chrystus prawdziwie jest obecny w ciele i we krwi i prawdziwie ta ofiara się uobecnia po raz kolejny na ołtarzu. Taka msza świętego Piusa V ustanowiona przez tego papieża ma taki charakter jakby w pierwszej części do momentu przeistoczenia, tak jakby wszystkie poszczególne elementy sprawiały, że my zbliżamy się do Boga, przy czym jest to też taka msza, gdzie nie musi być obecności świeckich, no ale powiedzmy, że jesteśmy na takiej mszy, po czym po przeistoczeniu Pan Bóg jakby zstępuje do nas. No i stąd jest to msza, gdzie w każdy element, każdy ma głębokie znaczenie nie tylko symboliczne, ale też duchowe, takiej uobecniania Bożej obecności, stąd na przykład kadzenia, gdzie kadzidło, gdzie ten obłok, ten dym z kadzidła oznacza Bożą obecność. Stąd jakby cała taka struktura adoracyjna, ofiarnicza, kontemplacyjna. Jest to zupełnie inna rzeczywistość od wymyślonej po Soborze Watykańskim II mszy Bugniniego, tak zwane Novus Ordo Missae.
U mnie przemiana rozpoczęła się w 2005 roku, a więc całkiem niedawno. Zbliżałem się do 50 wtedy. I podczas pobytu w Norwegii pierwszą niedzielę miesiąca tam wszyscy pracowali. Myśmy, czyli cztery osoby ze mną, postanowiliśmy pojechać na mszę. Przebywaliśmy wtedy w okolicy miejscowości Steinkjer, to jest taka środkowa Norwegia. Najbliższa msza katolicka była w Trondheim. I przez splot okoliczności i jakby też naszą naiwność taką wyniesioną z Polski, trafiliśmy do starego kościoła, gdzie o godzinie 15 miała być msza. No i faktycznie była tam grupka wiernych, potem wyszedł kapłan w podobnym ornacie, zaczęła się msza, ołtarz, balaski, wszystko. Jakby te poszczególne elementy, chociaż po norwesku, to były dla nas znajome. Gdzieś tak w okolicy po homilii księdza, jak się zaczęły te modlitwy, a mnie coś tknęło i mówię, słuchajcie, ale to chyba nie jest msza katolicka. Co się okazało? Okazało się, że to była msza luterańska Narodowego Kościoła Luterańskiego. Nie wiem, w 95% dokładnie taka sama jak Novus Ordo Missae. Łącznie z tym, że tak zwana komunia, czyli przyjęcie opłatka, było przy balaskach i ten pastor, bo to był pastor luterański, podawał komunię do ust, po czym ministrantka podawała kielich, można się było napić wina z kielicha. I od tamtego czasu ja właściwie zacząłem się zastanawiać, jak to jest, nie? Że w zasadzie to jest dokładnie jakby msza luterańska, tylko w takich szatach niby katolickich. No, tych wszystkich, którzy nie mają tej świadomości, zachęcam do poznawania, rozpoznawania tej rzeczywistości. Mam ze sobą taką książkę 100 lat modernizmu księdza Dominik Bormo, tak chyba się czyta, Źródła II Soboru Watykańskiego. Jest to jedna z bardziej wstrząsających książek, publikacji, które ja osobiście czytałem na tematy tego przewrotu, który się dokonał po Soborze, czy na Soborze Watykańskim, czy nawet przed Soborem już jest to bardzo szczegółowo opisane. Książka jest dość trudna, bo momentami opisuje poglądy filozoficzne nie tylko katolickich modernistów, ale w zasadzie od Marcina Lutra również modernistów protestanckich. Ponieważ po Soborze Watykańskim nastąpił taki miks tej rzeczywistości i są tu też bardzo wstrząsające rozdziały dotyczące kolejnych papieży posoborowych, czyli Pawła VI, Jana Pawła II. Książka była pisana pod koniec życia Jana Pawła II, a więc jest rozdział poświęcony kardynałowi Ratzingerowi, który jeszcze nie był wtedy papieżem. Bardzo to jest poruszające. I no cóż, indult, czyli zgoda biskupa miejsca na odprawianie mszy w rycie rzymskim, właściwie opiera się na dwóch zasadach, takich fundamentach. Po pierwsze, dotyczy to księży, ale też wiernych świeckich, którzy uczestniczą, bo to też jest jakby ich zgoda. Pierwszy warunek polega na tym, że można odprawiać taką mszę pod warunkiem, że ksiądz w całości akceptuje nauczanie Soboru Watykańskiego II, a więc całą tą rzeczywistość modernistycznego przewrotu, takiej rewolucji francuskiej w Kościele katolickim. A drugi warunek jakby współbrzmi z tym, mianowicie ksiądz, który odprawia mszę indultową, czyli katolicką, właściwie wyraża zgodę także na odprawianie Novus Ordo Missae, czyli w określonych warunkach, jeżeli proboszcz danej parafii ma takie rozeznanie, to posyła takiego księdza i ten ksiądz odprawia. Oczywiście dość często bywa tak, że księża indultowi nie odprawiają żadnej innej mszy poza mszą łacińską, tym niemniej funkcjonują w takiej rzeczywistości jakby pokrętnej. I z tego wynikają określone konsekwencje oczywiście, bo hierarchia aktualna, modernistyczna Kościoła katolickiego w ogóle nie widzi problemu w mszach łacińskich, mszach wszechczasów. Na przykład kardynał Ryś w takim wywiadzie z redaktorem Pawłem Chmielewskim powiedział wprost, że dla niego nie ma żadnego problemu, żeby odprawić mszę i problemem jest relacja do Soboru Watykańskiego II i do nauczania tego soboru i oficjalnie tylko takie duszpasterstwa są uznawane za prawowierne.
Może warto dodać, że w tak zwanym indulcie są też obecne i rozwijają swoją posługę duszpasterską w Polsce też bractwa kapłańskie. W zasadzie znam dwa bardzo aktywne. Jeden to jest Instytut Dobrego Pasterza. Na przykład mają mszę w Warszawie na Placu Teatralnym w Kościele Środowisk Twórczych. A drugie bractwo to jest Bractwo Świętego Piusa, Świętego Piotra. Przepraszam, Świętego Piotra. Główną siedzibę mają w Krakowie i w związku z tym są bardziej obecni na południu Polski. Na przykład w moim rodzinnym mieście, w Nowym Targu, zawsze w niedzielę przyjeżdża ksiądz z Krakowa, odprawia mszę tradycyjną, no i tam jest grupka wiernych, która chodzi właśnie na mszę po łacinie. Żeby uzmysłowić wam, jak tutaj jest pewien taki problem, taki dysonans bardzo istotny, to niedawno został zorganizowany w Warszawie kongres dotyczący intronizacji Chrystusa Króla i ten kongres miał się rozpocząć mszą w rycie rzymskim po łacinie, właśnie w Kościele Środowisk Twórczych, czyli tam ksiądz Wojciech z Instytutu Dobrego Pasterza miał odprawić tę mszę w sobotę rano, ale arcybiskup, nowo mianowany arcybiskup warszawski Adrian Galbas wydał komunikat odcinający diecezję od tego kongresu, czyli rozumiem, że arcybiskup nie chce intronizacji Chrystusa Króla. To jest szerszy temat i teraz go nie będę w ogóle poruszał. Natomiast zabronił też tej mszy, odprawiania tej mszy dla uczestników tego kongresu. No i ksiądz z Instytutu Dobrego Pasterza musiał być posłuszny. Mszy nie było. A drugą rzeczywistością katolickiej tradycji to są duszpasterstwa wiernych skupionych wokół Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X, które to bractwo zostało zainicjowane w latach 70. przez arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. I już nie będę opisywał historii tego bractwa. Ono w Polsce pojawiło się na początku lat 90. Ja wtedy, jak byłem jeszcze liderem, słyszałem o lefebrystach na zasadzie bajki o żelaznym wilku, takim groźnej rzeczywistości sekciarskiej, rozpowszechnianej w moim środowisku tym modernistyczno-charyzmatycznym. Natomiast po tej moim doświadczeniu norweskim, o którym mówiłem, Zacząłem się troszeczkę orientować, jakby tak przybliżać, gdzieś tam szukać i po 2010 roku, czyli po zamachu w Smoleńsku, już tam zaczynały docierać do mnie informacje. Bodajże w roku 2011 lub 2012 poprzez splot okoliczności związanych z artykułem Zawsze wierni na temat ruchu oazowego poznałem księdza Karola Sztolina. Wtedy odbyliśmy długą rozmowę w zasadzie na temat ruchu charyzmatycznego, ale też wtedy pierwszy raz uczestniczyłem we mszy w rycie rzymskim i dla mnie to pierwsze doświadczenie to było takie bardzo enigmatyczne, ponieważ to była cicha msza, czyli w zasadzie cały czas świecki klęczy, ksiądz odmawia modlitwy po cichu, jest tam tylko jeden moment, kiedy bijemy się w piersi i wypowiadamy formułę modlitwy na głos. Ale zaczęło się moje takie zbliżanie do katolickiej tradycji, które polegało nie tyle na uczestniczeniu we mszy świętej, oczywiście też, ale przede wszystkim na takim stopniowym, powolnym, dość opornym u mnie przeformatowywaniu myślenia z takiego skrajnego modernisty na myślenie katolickie, takie na rozpoznawanie w ogóle, na czym polega ten zmysł wiary katolickiej, taki sensus fidei. I to, co jest głównym celem Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X, to jest formacja kapłanów. To są księża, którzy odrzucają tą część nauczania Soboru Watykańskiego, które to otwiera drzwi dla ekumenizmu, dla wolności religijnej, dla kolegialności, czyli i jeszcze paru innych rzeczy dla judeo-chrześcijaństwa, które teraz się rozwija, czyli dla takich rzeczywistości, które zainfekowały Kościół katolicki nie tylko modernizmem, ale takimi toksynami herezji, licznych błędów, licznych manipulacji, które doprowadziły do gigantycznego kryzysu Kościoła w każdej w zasadzie dziedzinie, ponieważ istotą tego, co się dokonało na Soborze, było, ja lubię takie słowo, zglajszlachtowanie wszystkiego, co tylko można w wymiarze katolickim, nie? Czyli takie obcinanie, gdzie tylko się dało, duchowości katolickiej, w sakramentach, poczynając od sakramentu chrztu, który ma w ogóle inny wymiar, inne brzmienie w tradycji. Ja zostałem ochrzczony jeszcze jak żył święty, znaczy no święty, chociaż nieogłoszony, papież Pius XII, bo zmarł w 58 roku. Więc miałem jeszcze chrzest katolicki. Natomiast od lat 70. już ta formuła chrztu została zmieniona i w zasadzie każdy element, który można było zmienić, i to jest proces, który postępuje w sensie dogmatyki, autorytetu papieskiego, autorytetu biskupów, w ogóle w dziedzinie autorytetu Kościoła, zupełnie irracjonalne podejście do ekumenizmu i tak dalej, i tak dalej. Więc przystępowanie do takiej formacji wiernego świeckiego w Bractwie Kapłańskim świętego Piusa X, korzystanie z posługi tych księży, polega przede wszystkim na myśleniu, na przeformatowaniu myślenia. I to jest istota. I tutaj w Polsce bodajże jest 30 kapłanów, czy około 30, nieco więcej kaplic, kilka przeoratów. Myślę, że to jest kilka, może kilkanaście tysięcy wiernych, więc to jest garstka. Ale to jest rzeczywistość, z którą ja się utożsamiam coraz bardziej, coraz mocniej i w zasadzie zachęcam do tego, że jeżeli ktoś chce wychowywać dzieci po katolicku, żyć w małżeństwie katolickim, być pracownikiem według etyki katolickiej, to formatowanie myślenia, czyli książki, rekolekcje, dni skupienia i tak dalej, słuchanie wykładów, to jest droga pewna i taka rzetelna. Bez względu na to, kim jest dany ksiądz, czy jest bardziej <coughs> krasomówcą, czy mówi tak normalnie, to przekazuje treści katolickie. I tego jestem pewien i tego jakby chcę się trzymać. Natomiast relacja wiernych i bractwa wobec oficjalnego kościoła, wobec biskupów miejsca, ma charakter nieuregulowany. Czyli nie ma ekskomuniki, nie ma jakby wykluczenia, natomiast w zależności od tego, jak dany ksiądz biskup czy dany proboszcz postrzega bractwo, tak można nawet usłyszeć, że to są sekciarze, czyli nie katolicy, czyli ci, którzy odłączyli się od Kościoła. Natomiast kiedy się to poznaje, tę rzeczywistość, to w zasadzie jest to Jest to grupa wiernych w świecie i w Polsce, którzy jak za czasów arianizmu w IV wieku chronią katolicką wiarę. Ale jest też trzeci nurt, który się rozwija no tak od 2012 roku, od momentu, kiedy jeden z czterech biskupów wyświęconych przez arcybiskupa Lefebvre'a, a niedawno zmarły biskup Williamson, odszedł z Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X, a w zasadzie został wyrzucony. I tenże biskup zainicjował taki nurt określany mianem katolickiego ruchu oporu. A w Polsce ostatnie lata ten ruch się dość tak inicjuje, może nie to, że dynamicznie rozwija, inicjuje, ale jest to ruch w zasadzie sedewakantystyczny, od sede vacante, czyli przekonania, że od czasu Piusa XII nie ma prawowitego papieża na tronie papieskim. Wszyscy papieże to są uzurpatorzy. I ten nurt sedewakantystyczny, ten nurt katolickiego ruchu oporu w Polsce oficjalnie to jest trzech kapłanów, ksiądz Małota w okolicy Tarnowa, ksiądz Bałęba we Wrocławiu i ksiądz Dariusz Kowalczyk w Bydgoszczy bodajże. A ja nie uczestniczyłem nigdy w żadnym takim spotkaniu. Raz byłem na mszy, o której w zasadzie mogę powiedzieć, że była sedewakantystyczna. Czy to jest msza normalnie w rycie rzymskim, natomiast też chodzi o poglądy, ponieważ w tym nurcie sedewakantystycznym następuje odrzucenie całkowite Soboru Watykańskiego II i też Kościoła tego posoborowego w różnym stopniu. W tym nurcie sedewakantystycznym jest szereg odłamów. Może powiem na zakończenie tej mojej wypowiedzi, że w maju zeszłym roku, na początku maja, dostałem poprzez jakieś tam kontakty facebookowe zaproszenie na pierwszą konferencję katolicką w Tarnowie w jakimś hotelu. Właśnie ksiądz Grzegorz Małota organizował tą konferencję i tą konferencję rozpoczynał <coughs> arcybiskup Vigano, potem był biskup Williamson, no i potem ja miałem mieć tam wystąpienie na temat ruchu oazowego. Dwa referaty miałem mieć. Wtedy jak dostałem to zaproszenie, myślałem, że to jest środowisko tradycji katolickiej, takiej właśnie, ale jak zobaczyłem, że to jest w zasadzie środowisko odrzucające Kościół, To się wycofałem. W połowie maja stwierdziłem, że jednak rezygnuję. Mocno mi się oberwało za to takie bardzo nieprzychylne, nawet nienawistne komentarze ze strony tychże oporników tak zwanych, ponieważ katolicki ruch oporu za głównego wroga swojego uważa Bractwo Świętego Piusa X. Bardzo go krytykuje za to, że Bractwo utrzymuje, czy stara się utrzymywać relacje ze strukturami watykańskimi, z papieżem, no bo mamy jednego papieża w Kościele katolickim, chociaż moim zdaniem jest coraz bardziej odstępcą od wiary. Reasumując, myślę, że wyraźnie zaznaczyłem, jaki nurt katolickiej tradycji jest taki pewny, bo po prostu mamy do czynienia z fundamentem katolickim, a chodzenie na indult no, wiąże się z ryzykiem tutaj zaprzeństwa, takiej zdrady wobec Chrystusa, który jest głową Kościoła katolickiego, i pójście na jakieś kompromisy właśnie ocierające się o zdradę. Natomiast co do sedewakantystów, ostatnio zetknąłem się też z takim poglądem, że w zasadzie wszystkie święcenia biskupie, też wszystkie sakramenty od czasu Soboru Watykańskiego udzielane milionom wiernych są nieważne, tylko te sakramenty, tylko ci księża, którzy tam jest tak zwana linia arcybiskupa Tuka, T-H-U-C, takiego biskupa wietnamskiego, który miał zachować tą doktrynę katolicką. No są tutaj liczne wątpliwości, jak to naprawdę wygląda i pójście w kierunku sedewakantyzmu uważam za przekroczenie, zerwanie ciągłości apostolskiej, chociaż oni oczywiście powołują się na to, że mają tą ciągłość, na rzecz takiego jakby desantu o kilka mostów za daleko, prawda? Gdzie te linie łączące z tradycją, te ciągłości przestają funkcjonować. Chociaż oczywiście, kiedy czytam te wypowiedzi, to mają dużo racji w krytyce, ale wnioski, jakie wynikają z tych racji, są przesadzone. Także, szanowni Państwo, trzymajcie się Zdrowej wiary, tak jak w czasach arianizmu większość Kościoła była odstępcza, tylko nieliczne grupki zachowały doktrynę, wiarę katolicką, ponieważ ta wiara prowadzi do zbawienia. Tam są elementy nie tylko w mszy świętej, ale w sakramentach, w nauczaniu, <coughs> które gwarantują nam zdrowe myślenie, rozwój wewnętrzny, uświęcenie i w rezultacie mamy nadzieję na zbawienie. Dziękuję bardzo.